Kiedy sakralny charakter życia przed urodzeniem zostaje naruszony, my reagujemy tak, aby głosić, że nikt nie ma prawa do niszczenia życia także przed narodzeniem. Kiedy mówi się o dziecku jako ciężarze lub uznaje się je za środek do zaspokajania potrzeb emocjonalnych, my podkreślamy z naciskiem, że każde dziecko jest darem Boga, jedynym i niepowtarzalnym, które ma prawo do rodziny zjednoczonej w miłości. Kiedy instytucja małżeństwa jest zniszczona przez ludzki egoizm i zredukowana do tymczasowej i warunkowej umowy, którą można łatwo rozwiązać, my zareagujemy, potwierdzając nierozerwalność związku małżeńskiego. Kiedy wartość rodziny jest zagrożona przez naciski społeczne i ekonomiczne, my zareagujemy, potwierdzając na nowo, że rodzina jest niezbędna nie tylko dla prywatnego dobra każdej osoby, lecz również dla dobra wspólnego każdego społeczeństwa, narodu i państwa. Kiedy wolność jest wykorzystywana do panowania nad najsłabszymi, my zareagujemy, aby potwierdzić zasady sprawiedliwości i miłości społecznej.